Cześć, hej, z tej strony Kaiczii. W tym dość interesującym odcinku przedstawię wam, co gdyby Minecrafta przestano aktualizować. Wiadomo, że gdyby nie był aktualizowany, to nigdy by nie był dopracowany do perfekcji, tak jak jest w wersji jeden piętnaście dwa. Wiadomo też, że gdyby nie było błędów, to nigdy Minecraft nie byłby dopracowany, bo przecież na błędach się uczymy i błędy nowe tworzymy. Zapraszam was do odcinka. Dobra, jesteśmy w opcjach Minecrafta i tutaj właśnie postaramy się cofnąć dosyć w czasie. I to są jakieś wersje, na przykład beta jeden kropka siedem, to jeszcze nie jest tak stara wersja. Idziemy dalej, dalej. I jest tutaj ta wersja. Właśnie. Co to za wersja? To jest pierwsza wersja Minecrafta. Przejdziemy sobie tu, tu i później już chyba się nie, nie opłaca z tego powodu przechodzić, że później i tak się nic nie dzieje. Ale to sami się przekonacie. Dobra, ja już włączam i y, zobaczymy się w grze. Przepraszam, że taka słaba jakość, ale no cóż, y, przecież to jest alfa i nie da się powiększyć jej w ogóle, to już trochę rozwaliłem. Ogólnie to jest pierwsza wersja, więc tutaj nie spodziewajmy się tak wiele. Nawet fajne budowanie jest, polecam. Y, dobra, y, i to jest jedyne, co to jest, tak w ogóle. Nic innego nie ma, jak widzicie. Dobra, więc w takim razie widzimy się w kolejnej wersji i później już po tej, po tej wersji będzie kolejna i już później przeskoczymy o wiele, wiele dalej z tego powodu, że tam w wersjach się nic dużego nie dzieje i nie ma sensu po prostu bezpotrzebnie przedłużać. Więc ja już lecę, widzimy się w następnej wersji. <coughs> Czy wy widzicie to, co ja? Coś, coś tu ewidentnie jest nie tak. Nic innego się nie da robić, da się skakać. Mnie interesuje, co tam jest. Bo tam widzimy jakieś odznaki. W ogóle słabo jest w takiej jakości grać, bo ja gram w takim Minecraft kwadraciku. Wy nawet widzicie więcej teraz na odcinku, bo powiększyłem ekran na y, nagrywarce. Więc wy powinniście lepiej widzieć ode mnie, ale to nie jest ważne. Trochę będę szedł. Oj, trochę dużo. W ogóle zauważyłem, że jak tutaj stawiam, niszczę, to jest dirt, a już dalej to jest cobble. Widać, że te wersje Minecrafta były tworzone na szybko, ale nawet spoko. Nie czepiam się. I jest tutaj... Chwila, co to jest? To jest wieża kobla, ja tego nie budowałem, chwila. Ja dopiero się zrespiłem. What? Halo, co jest?
A! Bo to się zapisuje z tamtego świata chyba. Ty, ja nie wiedziałem. Dobra. Więc ostatni pokaz Steve'a lata tutaj i już przejdziemy do znacznie większej wersji. Nie ma po co przedłużać, bo po prostu odcinek by za długo już trwał, bo i tych wersji jest masę wszystkich dopracowań. Więc no, widzimy się w chyba końcówce alfy, nie wiem. No to lecimy. No. Więc jestem w Minecrafcie alfa wersja jeden kropka dwa kropka sześć. Boję się, ale wbijamy na single player, tutaj już wbiłem na sekundę dosłownie. Ale to przed odcinkiem, żeby zobaczyć, czy to jest... Jesteśmy w już ostatniej wersji alfa. I świat nawet jest okej. Pewnie nawet jeszcze nie ma tutaj... Nie ma jeszcze czatu, więc game mode sobie nie mogę włączyć. No dobra. O, muzyka. Nawet świnki są. No, więc to chyba by było na tyle teraz. Zapraszam do kolejnego Minecrafta. No, jesteśmy w becie, ostatniej becie, jaka została wydana. Nie mogę powiększyć ekranu, bo mm, staje się coś takiego. Więc gramy na ekranie takim tutaj. O, teraz nawet zlagowało wszystko. Widzicie, ta wersja jest tak stara. Znaczy nie taka stara, bo to jest Minecraft Beta jeden kropka osiem kropka jeden. Ale... Ty, ja miałem tutaj światy? Od kiedy? Niemożliwe. Czy ja grałem już na tej wersji? Od kiedy? Chwila. Czat jest? Nie ma jeszcze czasu. Niestety. Dobrze. Jeszcze Minecraft na tyle jest normalny. Zobaczymy. O. Tak wyglądają tutaj rzeczy. Da się szybciej rozłożyć. Mamy crafting. Też jestem przyzwyczajony, że tak bierzesz i od razu wszystko się bierze, a to tylko trzeba klikać ciągle. Ale czego się spodziewać, to jest ostatnia beta. No cóż się spodziewać po tej wersji. Idziemy na wersję jeden kropka zero i tam zakończymy odcinek. Spróbujemy przynajmniej pokopać diamenty i tam skończymy cały odcinek. Z tego powodu, że już wersja jeden kropka zero jest po prostu do tego odcinka najbardziej już, yy, po prostu najlepsza, bo nie będę przecież pokazywał nowszych. Bo już pokazałem dużo wersji. Jezu, pamiętam ten odgłos. O, od kiedy on był?
To takie wspomnienia się po prostu... Takie wspomnienia zdobywam. Pamiętam, jak ja tutaj chodziłem w... i tu tak pływałem. Boże, dlaczego zmienili te dźwięki? No więc zapraszam do kolejnej wersji. Ostatniej już na tym odcinku. Okej, po próbowaniu sobie naprawieniu nie da się wziąć na full ekran nadal pełny. Nie wiem, może po prostu mi się coś zepsuło. Jezu, ale ja nawet nie pamiętam tych światów. Czy to są te z mojego normalnego świata? Nie wiem. Stworzymy nowy... O, jakie byłeś... O. Hardcore, Creative i Survival. Odcinek. Jakie były opcje? Można było... Dobra, będą się generować struktury. O Boże, no nie. I chyba weźmiemy kreatywny. Dobra, jesteśmy w wersji jeden kropka zero. Ciekawe, co tu się stanie. Jaki ładny, piękny świat. Witaj, krowa. Jeszcze ten odgłos istniał. Ta wersja, w której trzeba było nacisnąć, nie jest po prostu ustawione na ponowne, bo zawsze na przykład w wersji wystarczy, że przytrzymasz cytryly i sprintujesz, co nie? A tutaj trzeba dwa razy W nacisnąć, chyba że zmienisz sobie chyba w ustawieniach. Ja nie będę zmieniał. Dobra. E, zobaczymy. Jezu! Nawet tu jeszcze nie było tych e, filtrów. Boże! Jak ja w tą wersję chyba ost- grałem ostatnio, nie wiem. Z cztery lata temu. Nie wchodziłem na tej wersji akurat. Dobra, robimy tak. Co jest options? Co to jest? Peaceful mam. Bierzemy harda. Muzykę wyłączymy sobie. Grafika. Okej. Jak jest fast, to szczerze to ja bym tak na fast ciągle nie mógł grać. O! To jest coś dla mnie. To jest idealny tryb dla mnie. No. I od razu lepiej.
O, normalna. Ja, na, najlepsze dla mnie jest normalna. Weźmiemy mgłę sobie. Czemu nie? Mm, jeszcze jest tutaj. Ok. Mogę bardziej podnieść. Mgła. O, nie działa. Brightness bright. No, takie może być. I tutaj jeszcze można respić potworę? Jeszcze tutaj nie ma jajek. Timeset... Nie da się timeset night. Przynajmniej to jeszcze działało. No. Więc tym, ten odcinek jak Steve kopiący drzewo się żegnam. Kopię drzewo oczywiście diamentowym kilofem, bo czemu nie? I ten odcinek powstał, szczerze, pomyślałem, może nagrać taki odcinek. O, zobaczcie. Kiedy jeszcze to istniało. Tu, tu się zaczyna normalny biom, przez co te liście są y, już norm, y, po prostu jedne są te na y, bagnowym, a drugi jest na normalnym. No. Fajnie było sobie powspominać na Minecrafta. I teraz zasadnicze pytanie. Pewnie odcinek trwa, nie wiem, z gdzieś dwadzieścia, <laughs> żartuję, z dziesięć minut? Bo nie ma co tutaj wspominać sobie. Dużo jest naprawdę do wspominania, ale... No dobra. Więc y, po prostu... Dlaczego nie było tak długo filmów? Tak, jak patrzyłem się ostatnio, to było cztery dni odstęp, pewnie teraz już pięć dni czy sześć. Dlatego, że szykowałem coś. Szykowałem coś y, wielkiego, które jeszcze nadal jest szykowane, ale teraz postaram się przynajmniej wrzucić ten jeden odcinek na takie dwa dni. Więc niedługo się pojawi odcinek kolejny, bo już mam fajny pomysł na kolejny odcinek właśnie. Jezu, jakie normalne było shiftowanie wtedy. Te wersje wszystko pozmieniały. Wolałbym teraz na takim <laughs> fajnym grać w Minecrafcie niż na nowszym. Albo chociaż zmienić po prostu pluska się. Ja tyle odcinków z Minecrafta oglądałem, że to już jest po prostu normalnie wspomnienia, które mi umykają przez to, że nie ma tego. Chwila. Nawet tak działało. Dobra. No to cóż, nie będę przedłużał odcinka. Nie robię dziesięć minut. <laughs> Więc to by było na tyle. Ja się żegnam. I możecie zostawić lajka, subskrypcję, napisać w komentarzu. Ja się żegnam. Pa!